Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj robię biały miks dla gołąbków. Biały, czyli miks, który będzie wsparciem dla kości, będzie wsparciem dla odporności gołąbków. Mam tutaj twaróg klinek. Dorwałem taki z czosnkiem i koperkiem. Jakiś taki, nie wiem co to jest za twaróg.
Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco.
Ale to gołąbki mi przekażą, czy mi smakowało, czy nie. Osobiście jeszcze go nie spożywałem. Dobra, klinek cały tutaj wszedł nam do puchy. No i jak wiadomo, twaróg to jest białko wolno przyswajalne. Czyli ono sobie będzie troszeczkę dłużej leżało i będzie wolniej się trawiło przez gołębie. Także będzie też dłużej syciło te gołąbki, tak? No i twaróg z tego względu, że to ma wapń, fosfor, magnez, potas, cynk, witaminy A, D, E oraz witaminy z grupy B. I tak jak już mówiłem, wzmacnia kości. Dobrze wpływa na układ trawienny. Twaróg regeneruje tkanki, znaczy bierze duży udział w procesie regeneracyjnym tkanek oraz w dużym stopniu buduje nam tutaj mięśnie, tkankę mięśniową buduje, także twaróg będzie podstawą tutaj. Śmietanę ja mam 18, żeby tutaj troszeczkę tego tłuszczu też dostarczyć. Myślę, że takie solidne dwie łychy stołowe mogę tutaj wrzucić śmietany i zostawić do następnego jeszcze miksu sobie troszeczkę. I śmietana również zawiera wapń, fosfor, łatwo przyswajalną witaminę A, co tutaj jest też ważne, witaminę z grupy B, czyli tam B2, B12. No i przede wszystkim też białko. I tutaj również wpływa dobrze na budowę kości i tutaj dzięki właśnie tej witaminie A wpływa dobrze na wzrok, dobrze wpływa na skórę, na tkanki. No i jest jako antyoksydant dodana, gdyż właśnie działa antyoksydacyjnie, tak? <clears throat> Tutaj mam białą rzepę, która również ląduje w naszym miksie i tutaj jest dosyć spora porcja tej rzepy. Za chwilę trzeba będzie to sobie tutaj rozdrobnić. I biała rzepa posiada dosyć duży szereg tych witamin, bo zawiera witaminę B1, B2, B3, B4, B5, B6, B9, witaminę C oraz witaminę K. Zawiera też dużo żelaza, wapnia, magnezu, fosforu, cynku, błonnika. I ona ma działanie przeciwbólowe, rozkurczowe, przeciwzapalne, przeciwreumatyczne, wspiera nam układ nerwowy, korzystnie działa na pióra i również jest dodana jako antyoksydant. Kolejny składnik, fasola biała. Ja tutaj używam konserwówki, może to być zwykły jaś. Może to być jaś namoczony po prostu. I takie myślę, że gdzieś 2 do 3 łyżek tej wody tutaj też, dobra, 3,5 łyżki dodałem. I tej wody też tutaj dodałem. Mówię, może to być po prostu namoczony jaś, ale myślę, że konserwówka lepiej będzie tutaj się rozdrabniała. Nie trzeba jej gotować. No i czemu fasolę wybrałem? Ze względu, że ma witaminę B6, kwas foliowy, witaminę C, tiaminę, ryboflawinę, witaminę A, witaminę E i witaminę K oraz z mikroelementów tutaj potas, wapń, magnez, żelazo, cynk, mangan oraz siarkę.
I fasola dobrze, korzystnie wpływa na poprawę pamięci oraz zdolność logicznego myślenia, co u gołębi myślę, że to jest dosyć jedna z ważniejszych cech. Wspiera układ sercowo-naczyniowy oraz wspiera pracę jelit, więc fasola tutaj jest dosyć dobrym takim składnikiem, który ląduje w tym naszym białym miksie. Kolejny tutaj na naszej liście do dodania jest seler. I seler z tego względu, że zawiera tutaj bardzo dużą ilość witaminy C, przebija nawet w tym cytrusy w tej swojej ilości. Więc on ląduje i tak jak mówiłem, zawiera witaminę C, witaminy z grupy B, witaminę E, kwas foliowy, witaminę K, fosfor, żelazo, wapń, miedź oraz cynk. I seler nam tutaj działa przeciwzapalnie, rozkurczowo, eliminuje toksyny z organizmu oraz wspiera tą pracę jelit. Kolejny w zasadzie korzeń pietruszki. Taka jedna cała pietrucha ląduje. Już brakuje powoli miejsca. I pietruszeczkę dodaję tutaj z tego względu, że zawiera witaminę K, witaminę A oraz witaminę C, żelazo, miedź, potas, kwas foliowy, wapń. Działa oczyszczająco na organizm, rozkurczowo i rozluźnia mięśnie gładkie, także pietruszka, korzeń jest tutaj w tej mieszance. Mam cebulę białą, znaczy cebulę, zwykłą cebulę po prostu, czyli bombę witaminową, witaminy z grupy B, C, witamina K, witamina E, witamina A i z mikroelementów siarka, cynk, magnez, fosfor, kwas foliowy, żelazo, potas, wapń oraz chrom. I tutaj cebula nam wspiera organizm w przeziębieniach, w różnych infekcjach, wspomaga tą odporność, działa korzystnie w stanach zapalnych, no i ogólnie wzmacnia organizm, tak, że tak powiem, ogólnie, tak. Czosnek. Mam 4 ząbki.
Więc one tutaj też lądują. I czosnek również posiada witaminy z grupy B, witaminę C, witaminę A oraz D, mangan, fosfor, wapń, cynk, potas, selen. I czosnek jest bakteriobójczy, przeciwwirusowy. Wspiera tą naszą, wspomaga odporność, wspiera układ pokarmowy. Również wzmaga w organizmie, w układzie trawiennym to przyswajanie tych wartości odżywczych, tak? Więc z tego miksu tutaj sobie ten czosnek będzie to wspierał. No i ostatni składnik, chrzan. Ja mam tarty w słoiczku. Może to być korzeń, może to być tak jak ja tutaj mam tarty chrzan, ale również można z korzenia sobie skorzystać, jeśli ktoś gdzieś tam ma na ogródku, to czemu by go tutaj nie dać. Dobra, i tutaj w sumie to wykorzystam cały ten chrzan już, bo go dużo nie zostało, będę musiał się zaopatrzyć. Dobra. I tutaj chrzan również ma bardzo dużą ilość witaminy C, ma witaminy z grupy B, witaminę A, wapń, fosfor, potas, magnez oraz jod. I również korzystnie wpływa tutaj podczas infekcji, podczas przeziębień, jako że ma właściwości bakteriobójcze, to tutaj on sobie też będzie korzystnie w naszej mieszance wspierał to wszystko. I tutaj <clears throat> ten klinek, co miałem, to był właśnie twaróg klinek z Lubelszczyzny z czosnkiem i koprem. Jeśli tutaj jakaś ilość taka kopru jest, no to koper zawiera również witaminy z grupy B, tiaminę, ryboflawinę, biotynę, witaminę A, D, E, K, witaminę C, fosfor, żelazo, wapń. I tutaj koper również korzystnie wpływa na układ trawienny. I co? Przechodzę teraz do zmiksowania tego. Za chwilę zaprezentuję, jak to wygląda. I później to dodam do mieszaneczki którejś, która będzie tutaj na kanale również. Nasz shake już jest tutaj gotowy, nasze smoothie białe.
Wygląda to sobie tak. Jest białe. Czyli analogicznie ostatnio był zielony miks, teraz jest biały miks. To zostanie jeszcze parę kolorów do przerobienia. Czyli tutaj można oczekiwać na kanale tych filmów. Ten miks mam gotowy. Miks, który wspiera tutaj układ kostny, który dobrze wpływa na pamięć, na wzrok gołąbków, na zdolność logicznego myślenia, co tutaj właśnie też jest bardzo takie no, w tym sporcie naszym potrzebne. No oraz wspiera odporność, jakieś tam zapalenia, infekcje, tak. Także taki miks gołąbki dostaną do jedzonka. Myślę, że na dzisiaj tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. PigeonPoland. Pozdrawiam.